Siemano moi drodzy, witam Was dzisiaj w odcinku, który bardziej jest dla mnie niż dla Was. Przyznaję Wam się uczciwie, dzisiaj będzie o gadżetach. Będziemy rozmawiać o rzeczach, które nie są w ogóle w życiu potrzebne, ale są ciekawe albo fajne i po prostu ja bym chciała się podzielić, że mam takie rzeczy i pogadać z Wami, może ktoś z Was ma coś do powiedzenia ciekawego. I to jest taki temat dla mnie na oderwanie, bo 22 maja jedziemy z Michałem na wakacje na tydzień, żadnych telefonów, żadnych powiadomień, żadnych maili, żadnych wiadomości, totalnie zero. Wyłączam telefon, wyłączam komputer, się odcinam, więc jeśli coś będziecie chcieli ode mnie w tym czasie, to będzie trzeba zaczekać, <laughs> aż wrócę. W każdym razie te wakacje to jedno, ale druga sprawa, że maj to jest miesiąc, który kończy mój gigantyczny, turbo, mega fantastyczny projekt. To będzie petarda, to będzie naprawdę petarda, więc musiałam trochę tak się zorganizować, żeby we wcześniejszych tygodniach nagrywać odcinki, które będziecie w maju oglądać, bo tak, każdy wtorek, każdy piątek, każda niedziela o 10 rano jest publikacja, więc ja nigdy nie zawodzę, zawsze staram się te filmy dla Was mieć przygotowane. I już od jakiegoś czasu nagrywam, właśnie nagrywałam odcinki o minerałach. Dziękuję bardzo za wszystkie komentarze pod tymi odcinkami. Narobiłam się jak dzik. Przysięgam, jeszcze nigdy nie miałam tyle roboty przy nagraniu jakiejś serii 3 odcinków, znaczy w ogóle jakichkolwiek odcinków. Przekopałam przez Wasze wszystkie komentarze, wiadomości z ostatnich lat z pytaniami, żeby wszystko tam uwzględnić. Przeryłam po prostu wszystkie moje jakieś tam ewentualne pomysły, które miałam w głowie. Przez tyle dni z rzędu nagrywałam te zbliżenia, żebyście mieli wszystko elegancko pokazane, że serio. Naprawdę to kosztowało mnie wiele pracy i mega się cieszę, że w komentarzach i tymi łapkami w górę doceniliście moją pracę, bo serio zasuwałam nad tym nieźle, więc mega się cieszę, że to było przydatne. To. Nagrałam też Wam film o tym, jak sobie radzić z rozszerzonymi porami, jeszcze parę innych. I takie, wiecie, starałam się w miarę być poważna, starałam się w miarę moją osobowość poskromić, ale nie było łatwo. I dzisiejszy film to jest właśnie taka moja odskocznia, bo chciałam Wam, wiecie, trochę porozmawiać o jakichś rzeczach, które niekoniecznie są takie super poważne. I to są gadżety. I moi drodzy, pierwszym gadżetem moim, który chciałam Wam dzisiaj pokazać, jest Karol. To jest mój czerwony termofor, po prostu najzwyklejszy gumowy termofor, który jest w takiej, jak to się nazywa, w filcowej koszulce, takim filcowym ubranku. Chciałam sobie kupić taką bardzo długą butelkę. Są takie termofory, że macie taką mega długą butelkę, 90 czy ileś centymetrów i ona jest też albo w takim wełnianym kubraczku, o, kubraczek to będzie dobre słowo, albo w takim filcowym kubraczku, ale jak zobaczyłam ceny, to mówię, no nie, no chyba po prostu, no nie. Weszłam na stronę Soxo, patrzę, 14,99 za czerwony termofor, kupiłam od razu. I mam już go bardzo długo. Miał mi służyć ubiegłej zimy, ale zważywszy, że <laughs> w tym roku, jak mawia Michałek, nie jest maj, tylko jest majździernik. I mamy, wczoraj na przykład padał śnieg wieczorem, a dzisiaj rano było minus 2 stopnie, kiedy wyprowadzałam psa, więc mój termofor, mój Karol tutaj służy mi przez wszystkie ciepłe wiosenne wieczory. Bardzo fajna sprawa i tak sobie pomyślałam, hej, On zasługuje na jakieś wspomnienia, naprawdę zasługuje na to. Mam też taką rzecz do paznokci, którą teoretycznie mogłabym nazwać kosmetykiem, ale traktuję to bardziej jako gadżet. To jest taki pisak korektor do lakieru do paznokci. Ja to wcześniej robiłam, w życiu bym tego nie kupiła, a od razu powiem, na bank bym tego nie kupiła, ale przyszło to do mnie w paczce świątecznej w ubiegłym roku. Jakoś tak mi się wydaje, że jeszcze we vlogmasie Wam chyba to pokazywałam, razem z czekoladkami, o ile się nie mylę. W każdym razie tak, to jest właśnie taki korektor do lakieru do paznokci. Ja wcześniej robiłam w ten sposób, że brałam zwykłą pałeczkę kosmetyczną, taki patyczek, zanurzałam w zmywaczu, wycierałam gdzieś tam z boku, jak zrobiłam jakiś błąd i tyle. Tylko że taka pałeczka nie jest aż tak super precyzyjna, a to ma taką świetną, cienką końcówkę i jak się na przykład wyleci, tutaj z boku to sobie radziłam, ale jak tutaj na jakby bardziej przy macierzy, <laughs> na pewno jakaś osoba mnie poprawi, no tu gdzie skórki, w każdym razie jak tam mi się coś wylało, no to już nie było tak łatwo korygować, a to jest takie proste w użyciu, naprawdę mega fajna sprawa. I ma kilka końcówek, także jak mi się zabrudzi, to będę mogła sobie wymienić na następne. Bardzo fajny gadżet, pomyślałam, że Wam pokażę. Teraz tak patrzę na to i wydaje mi się, że ja już Wam pokazywałam gdzieś ten produkt, w jakichś może ulubieńcach, a może nagrałam tylko, ale się nie zmieścił, bo strasznie długi był film i wycięłam, nie mam pewności. W każdym razie to jest rękawiczka, taka właściwie podkładka do prania pędzli. Ona jest marki For Your Beauty i można to, a tamten, nie pamiętam czy powiedziałam, tamten zmywacz był marki Mavala. Ta rękawiczka właśnie jest dostępna w Rossmannach i dostałam ją od mojej przyjaciółki i jest mega dobra. Jeżeli macie sporo pędzli i właśnie macie problem czasami z tym, żeby je porządnie domyć, a nie chcecie tego robić jakoś super mocno, jak na przykład, nie wiem, pomada do brwi zaschnie na pędzelku skośnym albo cienie w kremie jakieś długotrwałe, to naprawdę to bardzo pomaga. Te silikonowe wypustki są fajne. Jedyne co to, jak widzicie tutaj, ona się odbarwia. I ja tego po prostu już nie mogę bardziej wyczyścić, więc za jakiś czas się z nią pożegnam. Fajny jest ten patent tu na środku, bo można duże pędzle przeciągnąć i wtedy ładnie woda z nich spływa. Bardzo lubię te elementy tutaj, takie półokrągłe, bo one pozwalają włożyć pędzelek, przeciągnąć i wtedy on już jakby wysycha w kształcie takim, w jakim powinien być. Żadne włoski nie odstają na boki. Ja używam do prania pędzli naturalnego, dobrego mydła, takiego tłustego, dobrego mydła i nawet przy naturalnym włosiu on mi się bardzo dobrze sprawdza. Także no, jak lubicie, macie sporo pędzli, myślę, że Wam się przyda. Fajna rzecz, naprawdę fajna rzecz. I ten tutaj, ta rączka, myślałam, że będzie nieprzydatna kompletnie, ale tak, zakładam sobie tak i sobie jej, wiecie, używam. Na Insta Live'ach czasem Wam pokazuję nawet. Tutaj mam gadżet, bez którego już żyć nie mogę, nie wiem ile lat i szczerze mówiąc to zaczęło się niewinnie, bo to nie było tak, że ja chciałam być księżniczką i chodzić spać w różowej maseczce i tak dalej. Nie, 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 nie. Ja nie z tych. Ja z tych, co raczej, wiecie, we flanelowej piżamce chodzą spać, bo zimno w domu. Jako że śnieg za oknem, chociaż jest maj. Październik, przepraszam. W każdym razie tak, ja zaczęłam spać w takiej maseczce wiele lat temu, jeszcze jak Michał na studiach się uczył do bardzo późnych godzin nocnych i ponieważ w naszym wówczas wynajętym mieszkaniu mieliśmy tylko górną lampę, nie było takiej lampki do czytania, ja nie mogłam zasnąć, a później jak już zasypiałam, to się budziłam co trochę przy tym świetle, więc zaczęłam spać w tej maseczce, to rozwiązało kompletnie problem. Tylko potem trochę się uzależniłam i już miałam kłopot, żeby zasypiać bez tego. I ja lubię takie maseczki z dwóch przyczyn. Po pierwsze dlatego, że one blokują światło, a jeżeli na przykład śpię gdzieś w hotelu i jest lampa uliczna obok zaraz, to jest w ogóle dla mnie koszmar, nie mogę zasnąć naprawdę, nawet jeśli jestem bardzo, bardzo zmęczona. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że ja naprawdę wierzę w to, że dobrego rozmiaru, dobrze uszyta maseczka z jedwabiu albo z jakiejś bardzo dobrej tkaniny, nie bawełny, powoduje, że też nie ocieramy tutaj tą okolicą oczu o poduszki i wydaje mi się, że ta skóra rano wygląda na gładszą. Zresztą wszyscy mi tak mówią, którzy gdzieś tam mają ze mną kontakt o poranku bardzo wczesnym, więc zakładam, że coś w tym jednak jest, że to może nie jest tylko moja, wiecie, jakaś urojona akcja. A po trzecie, ja po prostu lubię to uczucie, kiedy mam taki bardzo leciutki nacisk na, no wiadomo, nie taki super jakiś mocny, że się obawiasz, że ci się krzywda stanie, tylko taki delikatny nacisk na powieki i to jest dla mnie bardzo relaksujące uczucie wieczorem. Po prostu jeden z takich drobiazgów, który mi sprawia po pierwsze radość, a po drugie łatwiej mi jest po prostu się odciąć po tym całym ciężkim dniu. To jest akurat maseczka z Nuxa, którą dostałam w jakiejś tam paczce. Miałam taką piękną, jedwabną, ręcznie szytą przez dziewczynę, którą nawet Wam chyba pokazywałam w jakimś filmie. Znaczy nie dziewczynę, tylko maskę Wam pokazywałam. W każdym razie ta maseczka, ona miała idealny rozmiar, bo ona była taka duża i miała wycięcie na nos tutaj, ale niestety zostawiłam ją w jakimś hotelu chyba, bo już jej nie mam. I druga rzecz jest taka, że ona była dosyć cienka, nie była za bardzo, wiecie, wypchana, a ta była dosyć gruba i teraz już jest tak zużyta, przepraszam za to, że ona tak wygląda, ale tak to jest, jak się używa swoich przedmiotów, że już się gumki rozciągnęły, musiałam supeł na niej zawiązać, żeby ona była mi dobra. A poza tym tutaj też to wypełnienie już się zgniotło z czasem i jest coraz cieńsza, muszę sobie kupić nową. Zerkałam ostatnio w tych jakichś tam sieciówkach, jest mnóstwo takich maseczek, tylko one albo są płaskie i odstają tutaj w okolicach nosa, albo są z jakiejś tkaniny takiej nie za bardzo, albo właśnie są mega cienkie i one tak naprawdę nie dają tego poczucia takiej przyjemnej, takiego komfortu, tylko to jest, wiecie, takie jakby było taki kawałek szmaty na twarzy. Podejrzewam, że właśnie poświęciłam 10 minut na rozmowę na temat maseczki, ale tak, czy ktoś może powiedzieć, że to jest jedna z tych rzeczy, które mnie naprawdę pasjonują w życiu? Mam dwa gadżety do włosów i wtedy przechodzimy do tych rzeczy do twarzy, które Wam chciałam pokazać. To jest czepek pod prysznic, taki do włosów, wiecie, żeby się nie zamoczyć, jak się śmieją ze mnie znajomi. To jest moja babuszka łazienkowa. I to jest czepek, o ile się nie mylę, z Tigera. Też go dla mnie znalazła Patrycja. Pozdrawiam Cię, Patunia, jeśli mnie oglądasz. A jeżeli Cię pozdrowiłam na początku przy okazji rękawicy, to w takim razie masz dzisiaj podwójne pozdrowienia.
Uwielbiam ten czepek. Ja miałam wcześniej takie jednorazowe gdzieś z Hebe, które chyba też mi Patrycja znalazła, albo z Superfarmu, nie pamiętam. Ja używam do dwóch rzeczy takich czepków. Mam dwa zawsze w domu. Jeden jest do takich akcji, jak mi się nagle coś odemknie i bym chciała olejować włosy, to ja to robię w ciągu dnia, bo nie lubię, jak mi kapie, albo jak nie lubię spać w jakichś tam ręcznikach i tak dalej. Więc jak już mi coś odpali i zacznę olejować te włosy, co się dzieje bardzo, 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 bardzo rzadko, to wtedy nakładam taki czepek, żeby wszystko po prostu nie było brudne. Albo robię w ten sposób, że jeżeli na przykład miałam trening, ale się nie spociłam jakoś specjalnie, w sensie nie, to nie było cardio, tylko robiłam siłówkę i moje włosy są nadal świeże i nie potrzebuję ich myć, to zakładam sobie taki czepek, żeby się nie zalać i normalnie, wiecie, wodą <laughs> z prysznica i biorę normalnie prysznic, kąpię się cała, zmywam makijaż, ale włosy zostają niezmoczone. Mam też taki masażer do skóry głowy. I kiedyś to było sprzedawane tylko w takich sklepach z gadżetami takimi, wiecie, są takie wyspy w centrach handlowych, które są pełne przedmiotów niepotrzebnych. Wybrnęłam. W każdym razie to ja kiedyś kupiłam Michałowi bardzo dawno temu właśnie jako taki gadżet, bo on lubi, jak się go podrapie po głowie. No i właśnie tak, tym sposobem to się pojawiło w naszym domu. Ale rozmawiałam właśnie kiedyś z moim znajomym trychologiem i on mi powiedział, że rzeczywiście tak jest, że przy masażu głowy takim tutaj szejsikiem eleganckim, jeżeli on ma miękkie końcówki, nie ma żadnego metalowego wystającego czegoś, żeby sobie podrapać, tylko ma takie końcóweczki, to taki masaż skóry głowy rzeczywiście pobudza krążenie, fajnie to działa, zarówno można robić taki masaż w trakcie mycia opuszkami palców, jak i używać sobie czegoś takiego. Ja nakładam na przykład tonik na skórę głowy, taki do wiecie, wzmacniający włosy i wtedy robię sobie taki masaż i to jest fajny patent, żeby to ładnie rozprowadzić. Ostrzegał mnie tylko, żeby uważać z tym masażem, żeby nie masować zbyt mocno, bo wtedy można niechcący sobie zafundować wypadanie włosów, także wszystko z rozsądkiem i z umiarem. Ja sobie nie wyobrażam, nie wyobrażam sobie tak szczerze, jakbym mogła to zrobić, żebym tak mocno masowała skórę głowy, albo żebym tak bardzo nie miała wyczucia, żeby sobie doprowadzić do takiego stanu, żeby mi włosy wypadały. Bez kitu. Zastanawiam się nad tym, nie wiem, już chyba od pół roku, od kiedy mieliśmy tą rozmowę i wydaje mi się, że po prostu to jest dla mnie niemożliwe. Ale ostrzegał, to ja Was też ostrzegam, bo wiem, że niektórzy to lubią, tak wiecie, po hardkorze pojechać. Teraz mamy gadżety do twarzy, ale ja tu muszę wznieść palec i zatrzymać się na sekundę i powiedzieć parę słów. Otóż ja naprawdę głęboko wierzę w to, że to są rzeczy dodatkowe, że to są naprawdę takie ekstra bonusy i one mogą sprawić, że coś jest bardziej przyjemne albo troszkę bardziej skuteczne, ale przede wszystkim to nie jest tak, że jak się kupi któryś z tych gadżetów, o których ja zaraz będę mówić, to nagle będziecie mieli super piękną cerę. Albo z drugiej strony, że to nie jest w ogóle tak, że tylko dlatego, że mam te gadżety, moja skóra jest w super dobrym stanie. Nie, to jest kwestia dbania i tak dalej. I to nie jest na tej zasadzie, że jak kupisz sobie jakąś rzecz, to ona ci nagle diametralnie zmieni skórę i rozwiąże wszystkie problemy. To jest niestety, ale żeby zrobić wszystko tak, żeby Wasza skóra była zadowolona, dobrze się czuła i dobrze wyglądała, to trzeba nad tym popracować. To nie jest tak, że kupi się jakąś rzecz albo znajdzie się jakiś magiczny krem i to rozwiąże wszystkie problemy, bo no nie wiem, no chyba że w to wierzycie, to raczej u mnie na kanale <laughs> nic nie znajdziecie ciekawego dla siebie, bo ja tej filozofii nie wyznaję. I to jest też tak, że tak jak mówię, to są wszystko gadżety, czyli to są rzeczy niekonieczne, nawet bym rzekła niepotrzebne. To jest tak, że jeżeli się chce je mieć, to można z nich korzystać, ale one niczego nie gwarantują. I mam nadzieję, że to będzie jasne. Zaczniemy może od oczyszczania. Szczoteczka soniczna, to jest akurat Foreo Luna, ale mam też szczoteczkę z DermoFuture Precision, taką zieloną, tylko ona jest akurat w tej chwili na wyjeździe. W każdym razie pytacie mnie czasami, czy ja nadal używam tych szczoteczek. Tak, używam ich i używam ich regularnie, praktycznie codziennie wieczorem. I dużo osób mówi, że o, od kiedy kupiłam szczoteczkę, to nagle moja skóra jest zupełnie inna i tak dalej. Wiecie co, naprawdę bardzo, bardzo często to nie jest tak, że to Wam szczoteczka zmieniła skórę, tylko w końcu zaczęliście dokładnie oczyszczać tą skórę. I to ostatnio rozmawiałam z koleżanką na ten temat, która wpadła tutaj do mnie. I mówię, że no tutaj ona nie wie, jak to zrobić, żeby działały kosmetyki, bo coś tam. I mówię, no to co tam, powiedz mi, czego używasz. No zrobiła mi tą listę, się okazuje, że kosmetyki całkiem dobre, naprawdę dobre. Tylko że używane nie w tej kolejności to trzeba. No i mówię, no to chodź do łazienki, umyj twarz i powiedz mi, jak to wygląda, nie? Okazuje się, że mycie twarzy zajmuje 10 sekund razem z demakijażem. No i jeżeli się przeskakuje wtedy na jakąś szczoteczkę myjącą, która tam tu 30 sekund, tu 30 sekund, tutaj coś i to ten demakijaż jest dokładniejszy, to mycie skóry jest dokładniejsze, to rzeczywiście wtedy ta poprawa może być bardzo widoczna, czyli naprawdę to jest do zrobienia bez takich gadżetów, nie trzeba płacić 700 czy tam ile za szczoteczkę, można to zrobić palcami, tylko grunt to jest, wiecie, być dokładnym. Pytacie mnie też czasami, czy nadal używam moich masażerów z DermoFuture i tak, używam ich nadal i to są cały czas te same sztuki. Wiecie co, ten malutki to jest masażer do okolic oczu. Teraz sobie tak myślę, ja chyba mam w ogóle odcinek osobny na ten temat. W sensie o tych szczoteczkach sonicznych i o tych masażerach. Albo może Wam gdzieś pokazywałam na Insta Live. Jeżeli był taki odcinek, to Wam podlinkuję na dole, bo ja już też sama nie pamiętam. Nagrałam ich prawie 600, więc tak, <laughs> trochę tego jest. Także jeżeli był, to Wam podlinkuję na dole i tam Was odeślę. Ten malutki biały, jak zaczęłam, to jest właśnie masażer do okolic oczu. On delikatnie rozgrzewa. Ja go nie lubię rano używać, a miałam nadzieję, że on będzie taki chłodzący i tak dalej, ale wiem, że pracują nad chłodzącym. W każdym razie ten rozgrzewający to jest świetny patent wieczorem. Jak jestem zmęczona, pracowałam wiele godzin, dużo czytałam albo dużo przy komputerze spędziłam czasu, to nałożenie mojego domowego balsamu pod oczy i delikatny masaż właśnie rozgrzewający tym, aż się zrelaksowałam na samą myśl. To jest bardzo fajny patent. On się też nadaje do masażu okolic ust. To ja mam czasami tak, że jeżeli na przykład mam jakiś występ w telewizji albo jakiś ważny tam event, tak to nazwę, jakieś ważne wydarzenie, to nakładam balsam do ust i wtedy po prostu masuję tutaj, żeby te usta na chwilę powiększyć. Wtedy jest mi łatwiej je obrysować pomadką I one, wiecie, no jakiś taki łatwiej mi jest. To jest gadżet, ponownie, to jest gadżet, to nikomu nie jest potrzebne ani konieczne do życia, ale ja go ubóstwiam i właśnie do masażu tu okolic oczu jest bardzo fajny. Jedna rzecz, która doprowadza mnie w nim do szału, to jest to, że nie ma niczego, co by chroniło przed włączeniem go, takim, wiecie, przypadkowym. Ja miałam taką sytuację kiedyś w ubiegłym roku z nim, że jechałam do Warszawy. Miałam go włożonego w torebce, w takiej bocznej kieszonce, ponieważ nie miałam ze sobą walizki i wsiadł do pociągu chłopak, usiadł koło mnie, ponieważ nie było za dużo miejsca, wiecie, tak się trochę przesunął na tą moją torebkę i w pewnym momencie było słychać tylko takie. Po czym ja wyjęłam ten masażer i spojrzałam tylko na tego pana i powiedziałam, no masażer do okolic oczu mi się włączył, a pan tak spojrzał na mnie i powiedział, bez wątpienia. Także sami widzicie, wolałabym, żeby samodzielnie się nie włączał. A ten drugi złoty to jest, on ma w ogóle jakąś turbo mega nazwę, o ile się nie mylę, to jest jakiś masażer pulsacyjno-wibrujący albo coś takiego. Jak przyszła paczka z nim i zobaczyłam, co jest na tym opakowaniu napisane, to się śmiałam chyba z, nie wiem, z tydzień czasu. W każdym razie tak, ten masażer jest do masażu całej twarzy, można nim też masować okolice oczu, więc absolutnie nie są obydwa konieczne. On nie rozgrzewa, on po prostu rozprowadza. Ja go wybierałam już też bardzo dawno temu po to, żeby wprowadzać takie sera do twarzy, które mają jakąś mega liczbę składników albo mają jakieś wyjątkowe składniki, nie chcę, żeby mi się to wchłaniało w palce. Ponownie, kompletny gadżet, nikomu jest to niepotrzebne w życiu, można to nakładać palcami. Ja po prostu chciałam rozprowadzać te produkty w taki sposób i tak się z nim polubiłam, że używam go do dzisiaj. One są na baterię w ogóle te produkty, ich się nie ładuje, tak, a ten ma fajnie, bo jego się obraca i dopiero jak przekręcę tą główkę na dole, to on zaczyna działać. W mojej opinii nic, absolutnie nic nie zastąpi masażu manualnego, takiego masażu wykonywanego palcami. Muszę Wam jakiś nowy odcinek nagrać o masażu twarzy, bo ten mój już jest bardzo, bardzo stary. W każdym razie ja wykonuję masaż twarzy od wielu lat i uwielbiam to. Uważam, że to jest naprawdę ta kluczowa sprawa, jeśli chodzi o to, żeby skóra była, wiecie, w takiej dobrej kondycji pod kątem nawilżenia, żeby była jędrna. Ja naprawdę głęboko wierzę w ten masaż twarzy. To są gadżety i to jest fajne, jeżeli ktoś ma ochotę, wiecie, jakieś tam coś ciekawego sobie zrobić, coś innego, ale ten masaż manualny to jest to, nie? To jest właśnie to, co ja zrobię, jak tylko skończę nagrywać ten odcinek. I mam ostatnie dwie rzeczy, to są nowości u mnie. Jedną się jaram niepomiernie, a druga jest taka, że mam oko na nią i będę sprawdzać dokładnie, jak to wszystko tutaj wygląda. To może od tej drugiej właśnie zacznę. To jest szczoteczka ze Swanicoco i to jest szczoteczka specjalnie dedykowana do oczyszczania nosa. I już Wam mówię, jakim cudem w ogóle ona wpadła w moje ręce. Ponieważ pytanie o to, jak się pozbyć zaskórników albo jak się pozbyć wągrów na nosie, to jest pytanie, które powraca do mnie od lat. Ono tylko może konkurować z pytaniem poleć dobry krem do skóry suchej. Naprawdę, to są dwa najczęściej zadawane pytania.
Ja o tych zaskórnikach, o tym, jak się pozbyć wągrów na nosie, nagrałam dwa pełne odcinki i tam jest dokładnie wszystko wyjaśnione. Odpowiedziałam chyba na wszystkie pytania, które tylko było można i tak za każdym razem, jak odsyłam do tych odcinków, to ktoś pyta, ale ja bym chciała coś, co szybko pomoże. Albo no ja wiem, ja wiem, ale ja nie chcę czekać tam miesiąc, czy 2 miesiące, czy 3 miesiące, aż mi się to poprawi, tylko ja chcę, żeby to działało od razu. I zaczęły się pytania jakiś czas temu, czy działają szczoteczki do oczyszczania nosa. Więc mam tutaj szczoteczkę do oczyszczania nosa, która jest chyba najlepszą z możliwych dostępnych na rynku, więc mówię, jak już spróbujemy, to próbujmy od razu z górnej półki. I to jest coś, czego ja się kompletnie nie spodziewałam, bo to nie jest taka szczoteczka, która jest sztywna. Absolutnie. To jest trochę na zasadzie, jeżeli byliście kiedyś u kosmetyczki na zabiegu jakimś, gdzie była maseczka z glinką i pani miała pędzel do masażu, to właśnie to ma taką... To jest właśnie takie w dotyku, jakbyście robili masaż. Absolutnie tutaj nie ma nic twardego, to jest najbardziej miękkie włosie, jakie czułam kiedykolwiek w życiu i to włosie jest jeszcze bardziej miękkie, kiedy się je zmoczy, co jest w ogóle zaskakujące, bo normalnie szczoteczki do mycia twarzy owszem mogą być miękkie, kiedy są suche, ale jeżeli je zmoczymy, to one okazują się takie dosyć szorstkie i drapiące, dlatego ja często tych szczoteczek do mycia twarzy w ogóle nie polecam. To jest mega miękkie, naprawdę mega miękkie. To nawet nie jest... Aha, to czekajcie, uprzedzę, żeby nie było wątpliwości, to nie jest dla wegan, bo to jest z wełny zrobione. To jest super mięciutkie i przy właśnie oczyszczaniu tego nosa jest takie uczucie trochę, jakbyście po prostu robili masaż. I ja zrobiłam zdjęcia Michałowi, znaczy Michała Noskowi, bo najpierw miałam plan ambitny, żeby trochę zaniedbać swój nos, żeby mi się pozapychały pory i żeby sprawdzić, czy to działa, ale drugiego dnia stwierdziłam, że po prostu nie wytrzymam bez porządnego oczyszczania, nie wytrzymam i to jest nie warte tutaj mojego poświęcenia. No i Michał mówi, no dobra, spoko, no to zobacz. No i dałam mu tą szczoteczkę, zrobiliśmy zdjęcia, on tego używa codziennie wieczorem z jakimś swoim tam pianką czy żelem do mycia twarzy i używa tylko tego na nosie. Zrobię Wam foty po tygodniu i po 2 tygodniach i wrzucę na bloga i zobaczymy, jak to wygląda. Także proces jeszcze jest tutaj w trakcie, jeszcze trwają te testy. Jak tylko będę miała już rezultat jakiś konkretny i foty zrobione, to wrzucę Wam na bloga i wszystko tam Wam opiszę co i jak. Czy to jest jakaś rzeczywiście magiczna różdżka, która rozwiązuje problem, czy jednak trzeba wrócić do tamtych odcinków i robić te wszystkie tysiące kroków, które ja tam polecam, żeby ten rezultat odblokowanych porów uzyskać. I jest ostatni produkt i to jest też szczotka ze Swanicoco i to jest najbardziej miękka szczoteczka życia, naprawdę. Ona jest jeszcze bardziej miękka niż takie szczoteczki, są czasami takie dla niemowląt, dla takich, wiecie, noworodków, którym się jeszcze ciemiączko nie zrosło, są takie mega miękkie szczoteczki, to to jest jeszcze bardziej miękkie od tego, od tych dla dzieci. To jest szczotka, która ma super miękkie włosie, bardzo podobne do tamtej do oczyszczania nosa, tylko to jest jeszcze trochę dłuższe, więc jeszcze więcej ruchu jakby jest w tym włosiu, to jest o wiele przyjemniejsze na twarzy, chociaż tam to jest super przyjemne, to jest jeszcze przyjemniejsze.
I to jest też szczoteczka, którą Suani poleca do oczyszczania twarzy, wiecie, nakładasz jakiś tam produkt myjący, szorujesz i tak dalej. I to można tego używać nawet jeżeli macie bardzo tam podrażnioną skórę, bo to jest super miękkie. Ale ja tego w ogóle nie chciałam do mycia twarzy. Ja tu mam na to, wiecie, sekretny plan. Mam koleżankę, która pracuje w takim bardzo ekskluzywnym, bardzo luksusowym spa w Tajlandii. I od czasu do czasu tak się zdarza, że tam mamy chwilę czasu, żeby pogadać sobie na Skype'ie i ona właśnie tam robi różne zabiegi i przekonywała mnie od dłuższego czasu, że muszę koniecznie spróbować szczotkowania twarzy na sucho. I że to jest taki rodzaj masażu, o szczotkowaniu ciała na sucho słyszałam od dawna i u mnie się to nie za bardzo sprawdzało, więc mówię, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. No i raz się ze mną umówiła na Skype'a i mówi, ja Ci pokażę, będę robić i zrobisz sobie tak samo, tylko znajdź sobie jakąś super miękką szczotkę, bo ona musi być bardzo dobra i tak dalej. No to mówię, Wzięłam tą szczotkę, usiadłam przed tym kompem, na tym Skype'ie, zrobiłyśmy sobie ten masaż. To jest tak genialne, że Wam nagram odcinek w czerwcu o tym. Boże, jakie to jest genialne uczucie, naprawdę. Jeszcze rozkminiam, bo prawdopodobnie będzie można taki masaż zrobić przy pomocy innych szczotek albo pędzelków do makijażu. Ja teraz wyciągam wszystkie swoje po kolei i robię codziennie ten masaż i sprawdzam, czy to jest podobne, czy będzie podrażnienie albo zaczerwienienie z innymi pędzlami, czy tam szczotkami, więc robię trochę testów. Ta jest mega, mega miękka. Robiłam ten masaż, właśnie to szczotkowanie na sucho, taki masaż na sucho kilku moim znajomym, żeby zobaczyć, jakie to jest uczucie. I dużo osób mnie pytało, jak używałam tej szczotki, czy jest coś na twarzy, w sensie, czy ja posmarowałam jakimś olejkiem, albo czy jest jakieś serum, bo jest takie uczucie, jakby było coś właśnie wilgotnego, albo coś miękkiego, takiego poślizgowego, że tak powiem, na twarzy. Niesamowite jest to, ale to opowiem Wam w tamtym odcinku trochę więcej na temat tego masażu na sucho. To jest po prostu... I to jest wszystko. To są wszystkie moje historie, które miałam dla Was na dzisiaj i wszystkie moje gadżety, którymi chciałam się podzielić. Mam wielką ochotę też kupić sobie taki masażer do twarzy, taki kamienny, czy tam kryształowy, czy jaki. Taki, wiecie, że jest taka rolka jak malarska, z jednej strony duża, z jednej strony mała. I to się wkłada do lodówki i potem się opuchniętą twarz tym masuje. Ja mam w ogóle patenty swoje domowe na pozbycie się na przykład opuchlizny pod oczami i tak dalej. Zostawiam Wam też link do tego odcinka tutaj u góry i na dole w opisie. To ja mam takie patenty i one działają, ale po prostu czasami człowiek ma ochotę na jakiś gadżet. I ja właśnie mam ochotę na taki ten masażer kamienny, także coś sobie poszukam. Jak macie jakieś sprawdzone, to napiszcie mi proszę w komentarzu, chętnie zerknę. Na ten moment to ja już się z Wami pożegnam, bo coś czuję, że dzisiejsze zakończenie może trwać i trwać, bo ja jeszcze mam ochotę trochę porozmawiać, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie mi łapkę w górę i jakieś rekomendacje fajnych gadżetów na dole, chętnie coś tam obczaję, zerknę. Na ten moment ściskam Was wszystkich gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie!